Cześć Tomek.
Cześć Dominik.
Cześć Iga.
<laughs> Cześć Dominik, cześć Tomek.
Mam dla was to, co, mam dla was to, co najbardziej lubicie,
Cześć Iga. Uuu.
czyli przygodówkę point and click.
Czy możesz uderzyć śmieci?
Dominik totalnie napisał, że musimy nagrać kolejną przygodówkę point and click. Ja napisałem, że super, że rewelacja.
To jest gra, która się nazywa Trüberbrook, o której jeszcze niedawno kompletnie nic nie słyszałem. I dowiedziałem się o niej od znajomego z pracy.
Co? Czekaj, co się dzieje?
Co się, co się dzieje, no?
<laughs>
Zagwizdałem i właściciel tego domku na drzewie. To jest taki domek na drzewie, który mi się trochę kojarzy z tym, z yy, Firewatchem.
To, tak się najłatwiej wchodzi po linie, jeżeli ktoś się kiedykolwiek zastanawiał.
Tak. Właśnie w God of Warze, ja, ta gra jest tak pełna testosteronu, że tam właśnie on... on y,
Człowiek ukoszony przez wpierdol, nie pamiętasz co?
Kratos, Kratos jest męski, kurde, w każdej rzeczy, którą robi. On w, w, podciąga się jedną ręką na wszystkich tych...
<laughs> Jedną ręką.
Jak wchodzi po linię, to też tylko na rękach. <laughs>
To, co jest wyjątkowe w tej grze, to że wszystkie lokacje powstały z faktycznie fizycznych przedmiotów, nie? Czyli że twórcy gry jakoś tam ustawiali, budo- budowali, tak, i przeniesiono do gry.
I zostały później sfotografowane i przy, przeniesione, tak? To są jakby modele.
Tak, postacie są normalnie trzy D, ale
W ogóle bardzo ładnie wygląda ta gra.
Hans Tannhauser.
Tak.
I'm with the F B I.
Już y, mówiłem ci to, Dominiku, i chciałbym powtórzyć jeszcze raz.
Very funny.
tak, wygląda ładnie.
What's with your squirrel?
That's Drowsy. He's me friend, sleepy fella.
Gdzie jest Squirrel?
Właśnie nie wiem, nie widzę wiewiórki.
I think I've heard enough.
To o co mu chodzi?
Nice talking to you.
To jest taki trochę klimat y, Twin Peaksowy, że jest jakieś tam małe
Feel free to visit me anytime. We can go into all the details.
Czy on ma czapeczkę z folii aluminiowej na
miasteczko. Tak, to jest
Tak.
głowie?
taki, to jest taki paranoiczny typ, który tutaj sobie na wypadek, konspirator, tak, na wypadek apokalipsy chciał tylko pokazać ten jego domek.
<laughs> Jaki dobry typ. Konspirator.
Yy, yy, jak to wygląda, bo ten domek jest ładny. A teraz wygrałem w loterii yy, podróż po jeziorze Trüberbrook i teraz wydaje mi się, że mam przedmiot, który umożliwi mi...
Czy możesz wziąć gruszkę?
Już, już wziąłem gruszkę wcześniej. Co ciekawe, gruszka wygląda w ekwipunku moim jak jabłko.
<laughs>
<laughs> To jest, to jest dosyć słabe w ogóle w tej grze, że, że, że <laughs> to jest ta gruszka. <laughs>
To nie jest gruszka, Dominik.
Ale to się wzięło z podniesienia tej gruszki. Często te ikonki, które są, oznaczają przedmioty, one są takie dosyć symboliczne, czyli nie, nie właśnie nie, nie, nie symbolizują dokładnie tego, co wziąłem, tylko jakby ideę, czyli jakby jak, jak, jako idea owocu, tak.
<laughs> Czyli jabłko jako idea owocu, tak?
To tak jak w Starym Testamencie.
To mogli banana w ogóle tam wrzucić.
Ale tak w Starym Testamencie, bo tak naprawdę ta ikonografia dopiero wprowadziła fakt, że Ewa wzięła jabłko.
Tak.
I tutaj miałem rower wodny, którym,
Okej.
Tam jest określone jako owoc.
rower wodny, którym miałem odbyć tą moją pod, podróż po jeziorze i ten rower wodny był uszkodzony
Wiem, jest zakazany owoc.
It doesn't look all too seaworthy.
i już naprawiłem mu, że zatkałem dziurę, ale jeszcze nie mam koła łopatkowego, a temu typowi, który tam był tym paranoikiem, ukradłem takie, no takie coś, takie, co, co mu tam energię robiło, więc to, co jest dziwne w tej grze, że przedmiotów nie używa się klasycznie, to, to, to mógłbym nacisnąć,
I already fixed the leak, but it has no paddle wheel.
Nie ma drag and dropa takiego, tak?
nacisnąć Y i mogę sobie podejrzeć, co mam, one nawet nie są podpisane, a żeby użyć, to najeżdżam i tutaj mam use i wybieram ten przedmiot po prostu
Mhm.
This should suffice for a paddle wheel.
Są, zawsze są jakieś przedmioty tutaj, które mogę użyć.
To ma totalnie sens, co się właśnie stało.
To nie są wszystkie. To jest gra przygodowa, nie?
Mhm. Nie, ale w sensie, że się podniósł, jak to przyczepiłeś.
Tak. Dobra, ahoj. Czy ahoj znaczy tak, że będę wypływał teraz.
Tak.
Na szerokiego, na suchego przestrzeń oceanu?
The woods surrounding Trüberbrook emanate a
Jak, jak to jest?
Suchego przestrzeni.
dreary sense of
Suchego przestrzeń oceanu.
No, chyba tak.
I've rarely ever been engulfed in a more terrifying, dreadful environment.
Okej. Ty, tam jest jakiś typ, który nie żyje.
Not to mention there is a green glow spreading through the fenwoods. Interesting.
Rzeczywiście taki Twin Peaksowy vibes, jeżeli on mówi do tego.
Tak, i tu jest jakaś tam tajemnica. Yy, trup, to jest jakiś trup, który nie żyje i ma kaloszek.
Trupa, który nie żyje.
W odróżnieniu od innych trupów.
He won't be using these anymore. They did their job. Or did
Co mnie zaskoczyło w tej grze, że to ma polską...
Znaczy on tak po prostu zobaczył trupa i jedyne co mu przyszło do głowy to, żeby zabrać mu kalosze?
Tak.
Poor sod. Stuck in the mud. Literally.
I jeszcze będzie opowiadał dowcip na ten
Ale
Let's see.
temat.
to, on ma w ogóle...
<laughs> Zobaczysz...
Only if it helps secure.
Ej, ale wy widzicie, że on z modelu wygląda bardzo jak Guybrush Threepwood z
Tak.
An old rusty key.
trzeciej części Monkey Island.
Znalazłem stare zardzewiałe klucz jeszcze. Mogę z...
Excuse me, sir.
<laughs>
Jeszcze raz.
Excuse me, sir.
Wow.
I tu jest taka też mechanika, on ma taki swój dziennik, który prowadzi.
Beverly, I took a paddle boat and ventured forth towards the final
I czasami na niektórych przedmiotach
To jest centralnie, on jest bazowany na Cooperze, no.
frontier of this region, a forlorn swamp of ancient origin.
czasami można użyć yy, yy, tego jakby dyktafonu na jakimś obiekcie i on wtedy po prostu
On my way, I came across the mortal shell of a lost wanderer. Whether he was led astray by a wisp
Komentuję.
komentuje, tak.
or fell victim to this region's mythical beast, the Hookalf,
Chciałbym zwrócić uwagę, że on znalazł trupa i w ogóle to nie zrobiło na nim wrażenia. Nie?
Może to nie jest pierwszy trup,
remains a
Popłynął, popłynął na
jakiego tu znalazł.
mystery to be ascertained.
wycieczkę po jeziorze, znalazł martwego człowieka i zabrał mu kalosze.
I can only hope to be spared such misfortune.
<laughs>
W
<laughs>
Tam witamy w grach...
ogóle jest, jest z F B I, ale ingerował w miejsce...
On nie jest z F B I w ogóle, on sobie tylko powiedział.
A.
Witamy w grach przygodowych. No. O, i teraz mogę sobie użyć tych dwóch przedmiotów. To też jest nagle, że mam tych dwóch.
Good idea, Hans, but that doesn't work at all.
No to nieźle, że ich użyłeś, no.
Tak, nie mogę ich użyć.
Hans to jest ten twój bohater, tak?
Tak. W sensie Hans Tannhauser.
No trespassing. Sensational discovery. Signed, the Paleontological Society of Trüberbrook.
Ile jest, w jakim jesteś jakby momencie tej gry? Ile już grałeś?
To jest pięć godzin jakieś, to jest tak gdzieś z połowa gry, myślę? Tak na oko.
I jak na razie miałeś jakiś duży problem z zagadkami, ale są satysfakcjonujące, czy nie?
Nie, nie, właśnie nie są, ani, są takie po prostu są.
Something's glowing green.
Yy, trochę problemem dla mnie jest właśnie to, w jaki sposób działa to, że nie ma drag and drop i nie mogę wybierać przedmiotu, którego używam, więc gra sama uży...
To gra ci sama sugeruje, jaki przedmiot możesz użyć, więc rozwiązuje zagadkę jakby.
Więc to trochę jakby gra za ciebie te zagadki. Czasami jest tak, jak tutaj było, że, że ta sugestia, którą mi dała gra, jest zła, ale no po prostu sobie prawda, że to jest zła sugestia, ale jak będę miał właściwe przedmioty, to tam się te właściwe pojawią, nie?
Weź, użyj kaloszy na tych grzybach, to będziesz mógł tam do nich podejść pewnie.
Oh, I'm not feeling too well.
To jest jakiś tajemniczy...
Tak.
Something's glowing green.
Świecący się na zielono. Na grzybach nie mogę nic użyć. Nie może ich dosięgnąć.
I can't reach them from here.
To, to...
A możesz użyć kaloszy na sobie? I wtedy pójść do grzybów?
Na tym mogę użyć kaloszy i, i nie wiem, co to jest właściwie.
Pokrywka?
Good idea, Hans.
Ale nie, ale kaloszy użyj.
Ale nie działa.
No ale właśnie używa, tylko że...
Samych kaloszy nie mogę.
Nie, używasz tego...
Nie mogę same.
Aha, bo to są dwie naraz, tak?
Jakby dwie naraz, tak.
Przedmioty. Rozumiem.
O, tu jeszcze coś jest.
A theropod, king of dinosaurs.
A.
Extinct since at least seventy million years.
Nie, to, to luz, to...
No to jest właśnie szkielet dinozaura?
Just thinking about it blows my mind.
Tak.
To jest nawet bardziej sensacyjne niż ten trup obok. <laughs>
Możesz wołać kruki ogólnie, tak?
Mam gwizdek, którym przy, przywołuję... Tak. Taki gwizdek do przywołania kruków. I one teraz przylecą na tego ptaka.
Na tego szkieleta.
I nie wiem, czy to cokolwiek dało.
Na ptaka. <laughs> Nic to nie dało. Po prostu przyleciały.
Nic to nie dało.
A może na człowieka, może go trzeba obgryźć ten, ten. Nie, nie możesz.
Nie, nie mogę.
Rzeczywiście fakt, że jak to mówiłeś, to nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak bardzo to ogranicza rzeczy i to strasznie ogranicza rzeczy.
Tak. Więc tak naprawdę muszę...
Hmm. Locked.
Tak naprawdę muszę chodzić.
A spróbuj teraz, jak już wiesz, że jest zamknięte, to może możesz czegoś na tym użyć innego.
Nie, nie, nie.
Nie.
I can't reach them.
No możliwe, że jeszcze...
Jest to dla mnie bardzo dziwne, że nie masz kaloszy, znaczy, że masz kalosze, ale nie możesz przejść przez bagno, no.
I założyć.
Na sobie nie możesz niczego użyć, rozumiem.
Nie. A grzybów nie...
A co powie o tym?
I can't reach them.
Co powie o tych grzybach?
Mushrooms. Look how they shimmer.
Nie to się grzyby. Ale jakiś klucz znalazłem u tego typona.
Mhm.
Tajemniczy. I to nie jest klucz do tego. No dobra, mogę na razie wrócić. Po- Pokażę wam, jak wygląda miasteczko.
Ahoy.
Ona jest to taka z vibe'u, mam, mam takie wrażenie przez to, że te lokacje są właśnie takie tam pojedyncze i trochę
O, ja się teraz świecę od tego.
O, świecisz się teraz.
zamknięte, że ona też...
Że ona co, Iga? Przepraszam?
Że, ta, że ona jest taka w rozkroku pomiędzy nowoczesną przygodówką a bardzo starą przygodówką.
You fixed the boat! How can I ever thank you?
No tak jak wszystkie przygodówki, nie?
Don't worry about it.
Trochę.
Trochę tak.
No, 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 I insist.
<laughs> To jest, to jest chyba naprawdę
<laughs>
Please take this as a symbol of my appreciation.
kwestia ontologiczna tego gatunku. No.
O, dostałem coś do wdzięczności.
This postcard will help me find my way around. Uh, thanks.
Wizytówkę, tak? Znaczy pocztówkę.
Pocztówkę.
Ale jeżeli się świecisz, to może iść do tego konspiratora, może on coś zrobi.
O, i teraz mogę chodzić do konspiratora?
No bo świecisz się, nie?
Myślisz, że on będzie coś wiedział na ten temat, czemu się świecę?
Nie wiem, może to...
No.
O, tutaj w ogóle stoi typiara nowa. Ona wcześniej...
Zagadaj typiary, świecąc się na zielono.
Ona wcześniej była tutaj. Znaczy była gdzie indziej wcześniej.
Jest trochę wielka w porównaniu do ciebie.
Look who we've got here.
I see you're making good use of those boots.
Może po prostu jest wysoka, no.
These boots are made for walking. Thanks again.
These boots were made
Ja jej dałem te buty.
My pleasure.
for walking.
You're looking a bit pale, if I may say so.
O.
Here, have one of these. They always work for me.
O, jednak widzisz, trzeba było zagadać świecąc się.
Vitamin pills?
Si, claro. They get the juices flowing and make you look gorgeous. All based on herbal essences.
Thanks. Uh, I have to be going.
Okej.
See you later.
Okej. Już się nie świecę.
No. A może ty się chciałeś świecić?
<laughs>
Jakie jeszcze lokacje masz do wyboru?
Do, ten, wioseczkę.
Bardzo dziwne jest to zaznaczenie, że tutaj możesz coś kliknąć czerwonym X-em, tak jakbyś nie mógł tam kliknąć. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie.
No, tak.
To fajnie wygląda, te domki są fajne.
So. Jest bardzo ładna ta gra, naprawdę.
A, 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 a.
<laughs>
Prawie, prawie się udało z nim porozmawiać.
To dosyć niewygodnie trzymam mysz teraz.
Patience, just a
Bo cały czas mówię, że jeszcze chwila, jeszcze chwila i będzie, i będzie mógł grać.
Czy jest uh, The Log Lady tutaj?
Taka...
Czy jest tutaj dziwna pani z kawałkiem drewna?
Nie, nie jest, nie ma dziwnej pani, ale jest, ale jest dziwna pani, która tutaj prowadzi ten hotel, w którym ja się zatrzymałem i jest pan, który jest z innego wymiaru.
Z pieńkiem.
Tam się dużo dzieje w tej grze generalnie.
Ale on mówi, że z innego wymiaru, czy tak wygląda?
Tak, on jest z innego wymiaru i muszę mu pomóc powrócić do tego wymiaru, tworząc to urządzenie i do tego urządzenia potrzebuję trzech rzeczy.
I don't even know where to begin.
Don't worry, you know it in theory.
Ale ty jesteś u niego w pokoju, czy u ciebie w pokoju?
Now, the quantum discriminator emits a coherent Tetrion
To on jest u mnie w pokoju.
I czy on po prostu tak przeniósł się z innego wymiaru do swojego pokoju?
Projecting a metaphasing trajectory matrix.
<laughs> Nie, nie, go się spotkało w takim dziwnym miejscu.
Precisely. Then the projected tachyon pulses.
Dobra, dobra, dobra.
That the portal's a rift.
Bla, bla, bla.
Teraz nigdy nie zrozumiemy, jak to działa.
This is...
No właśnie.
This is the frame for our quantum discriminator.
Potrzebuję tak.
It's almost finished.
Dyskryminator kwantowy?
Tak.
I co, on dyskryminuje kwanty?
We just need to attach a few more components.
Tak. Ja potrzebuję źródła energii i płynu chłodzącego.
Let's need us an energy source. We also need a coolant.
I interfejsu.
Also, an interface.
Interfejs to pewnie może być jakikolwiek...
And last but not least, a particle accelerator.
A akcelerator cząsteczek mam. Jakiś przycisk, coś. Akcelerator cząsteczek.
Ja bym, ja bym chciał tylko powiedzieć, że my jako Niezatapialni nie dyskryminujemy żadnych kwantów.
Uff, dobrze Tomek, że zwróciłeś na to uwagę, bo moglibyśmy mieć z tego powodu potem. <laughs>
A może to jest klucz do tego, do... Do piwnicy tutaj.
Może tak.
Aha. I ja wiem, kto to był ten typ, niestety.
Perfect fit.
To był jakiś kuzyn, który zaginął.
Nie mów jej o tym.
Ciekawe, czy mogę jej o tym powiedzieć.
To, to jest moja ulubiona mechanika tutaj.
Truda?
Hello, Professor.
On <laughs> ma męski głos.
Okej, nie, nie mogę.
Chciałam o coś zapytać.
I would like to ask you something.
Oh, yes, of course.
A nie, jednak nie.
O.
What can you tell me about your brother?
He's a drunkard. He's also not the most reliable type of person, if that counts as a feat. As you see,
To się dzieje w Ameryce?
Nie, to się dzieje w
he's just left me here
Niemczech.
Niemczech.
alone with all this work that needs to be done.
Can you give me a description?
Should you run into him, is that why you are asking? Tall grown, beardy type, red nose, always wearing those yellow rubber boots. Why do you want to know?
Yeah.
I think I may have met him. I found his
O kurde, that's
No <laughs>
remains.
harsh.
prosto w most, tak.
<laughs>
I'm sorry.
Uh, are you sure?
My condolences.
Oh, Heinz. Poor old
Dobrze to zniosła.
Tak po prostu zaufała mu na słowo? Nie? Nie pójdzie, nie pójdzie zobaczyć, sprawdzić?
Can't say I'm really surprised. Thank you very much.
Nieźle sobie z tym poradziła.
No.
I will inform the inspector immediately.
A nie, widzisz. No.
At least he didn't take the long trip for nothing then.
A tak, bo tutaj ten inspektor przyjechał, bo jakby zawiązanie fabuły jest takie, że kradną, ten właśnie typ z innego
I'll be leaving then.
Make yourself at home, Mister Tannhauser.
wymiaru kradnie notatki głównego bohatera z pokoju i, i ona wzywa, ona wzywa policję z, przez to.
Dobra, idź do piwnicy.
I właśnie on później mówi, że już ta policja nie jest potrzebna i ten inspektor niby już jedzie, on tam będzie trzy dni jechał i że przynajmniej nie będzie... O, klasyczna
Beverly, I have unearthed the gate to a sealed crypt, the
Oczywiście, że tak.
Co klasyczna?
cellar of this lodge.
klasyczna przygodówkowa, przygodówkowy
My descent begins.
Musisz mieć...
motyw, że jest ciemno i trzeba będzie znaleźć włącznik.
Jest ciemno, tak.
Professor Lidenbrock must have felt when he climbed down the Snæfellsjökull.
Albo rozpalić ognisko, albo cokolwiek.
I can hardly see a thing.
No.
Nie można.
<laughs> Na, na ciemność spróbuj znaleźć.
Tutaj...
Musisz mieć jakieś, tak, źródło światła chyba przynieść tutaj, zanim cię wpuszczą do lokacji.
Może muszę świecić.
A, no, masz rację, tak.
Hmm?
<laughs> Dobry jesteś, Dominik, w te giereczki, w te przygodóweczki.
<laughs>
<laughs> Widzę, że jednak tak.
Czy, czyżby wracał nasz klub przygodówkowy?
Trochę wraca, no.
Od zawsze chyba istnieje, nie wiem, czy, czy on był zamknięty, czy coś.
No teraz nie włączyć tą mapkę.
On czasami... Czasami mamy taki y, zwrot w stronę izometrycznych er pe gów i wtedy...
Na tą mapę się przenieść.
Tak.
Nie możesz po prostu tak na mapę, tylko musisz...
Chyba nie, chyba nie muszę...
Czemu tam wszedłeś? Nie możesz tam być.
Nie wiem, Iga. Nie zadawaj takich pytań.
That's what she said.
Tu jest ten, nie, gdzie jest ta... To jest ta wyspa, tak?
To jest to bagno, mi się wydaje.
Z czego się śmiejemy? Że...
Iga, śmiejesz się ze swojego żartu, który nie był specjalnie śmieszny.
No jak? Dlaczego tam wszedłeś? Nie możesz tam być.
No.
Something's glowing green.
Ale nie, chyba jednak nie będę się świecił teraz.
Nie, musisz...
Musisz...
A, już nie możesz, tylko raz mogłeś, tak? Świecić.
Nie no, ale nie świeciłeś się, dopóki nie wyszedłeś z tej lokacji.
Nie, już chyba wziąłem witaminy.
A weź popatrz na to jeszcze.
On powie- powiedział, że nie czuje się zbyt dobrze wtedy.
Mhm. Nie, ale wtedy mogłem tego użyć, teraz nie mogę tego użyć.
Something's...
No to może to jednak nie być to.
Jestem zawiedziona, jeżeli to nie będzie to i będziesz musiał znaleźć jakąś świeczkę albo latarkę.
Ahoy.
Dobra linia dialogowa to jest.
Słucham?
To ahoj to jest dobra linia dialogowa. Nie, nie świecisz się.
Nie, nie świecę się.
A co tutaj się dzieje? W tym art deco miejscu.
Tutaj byłem przytrzymywany przez jakiegoś szalonego naukowca.
A list of patients.
Dobra, tam...
Soviet Spy.
I can barely imagine what these poor souls must have gone through.
Czy w ogóle zimna wojna jest poruszana tutaj?
Na razie nie.
Jest tematem?
Na razie nie.
I podział Niemiec też nie?
Był jakoś tam zasugerowany tylko, ale nie, nie było, nie było nic o tym.
No dobra, to chyba już widzieliśmy, co? Wszystko. Czy masz jeszcze coś super do pokazania?
Chyba widzieliśmy wszystko.
Bardzo ładna jest ta gra, powtórzmy raz jeszcze.
Jest bardzo ładna, tak. Jest bardzo ładna, jest klasyczną przygodówką.
I myślę, że jest tak na dziesięć dwanaście godzin, tak?
Myślę, że tak. No tak klasycznie, tak by mi się wydawało. Tak też... O.
O wow, tu będzie jakaś zagadka z tym, gdzie...
No, że musisz znaleźć dobrą książkę.
O. Tak. No dobra, no i ma wszystkie zalety i
No.
Ładny cień ma.
wady i, i gier przygodowych współczesnych, no, robionych współcześnie. No to jest...
To jest bardzo ładnie zrobione, że on ma ten cień w taki sposób zrobiony.
No.
Dobra.
No dobrze.
Hej, cześć.
No dobra, cześć.
Pa.